Witam, dzisiaj zagramy sobie w WOTA czołgiem radzieckim IS-em trzecim. Jest to czołg 8 tieru. No a więc zaczynamy. Oczywiście czołg ciężki. Pojadę z tymi T34 i RHM. Jak już widzicie, że to już nie jest serwer testowy, tylko normalne konto w wocie. Na tym koncie gram tak. Może nie mam jeszcze za dużo czołgów, ale potem pokażę, co mam w garażu. A więc tak, może porozmawiałem trochę o moim kanale. Myślę, że tak. Na tym kanale filmiki na razie będę wrzucał głównie z WOTA. Chyba żebyście chcieli jeszcze Skoda Black Opsa 2. Nie wiem, to zależy od was. Filmiki mogę wrzucać co weekend. Chyba żeby było was więcej, to bym mógł wrzucać nawet te dwa filmiki w tygodniu albo więcej. To zależy, czy będzie zainteresowanie tym kanałem. No, sporcik. Może w następnym odcinku zagram z kimś w Plutonie. Bywa może, by coś może fajnego się stało. Oj, żarówa.
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
To ładnie nawet sport mnie przebił. Magazyn amunicji chyba. A nie. Arta. Zdarza się. A więc tak, takie czołgi mam w garażu. Może nie jest za dużo, ale posprzedawałem większość. Miałem więcej siódmych tierów, ale... To tak, może zagramy sobie Hellcatem. To jest czołg amerykański. Tak, amerykański, szóstego tieru. Niszczyciel, ale ma obracaną wieżę. A więc zaczynamy. Zobaczymy, jak to nam wylosuje. Powiem tak, najgorzej nie jest. No to konfrontacja. Tak go losuję czasami na ósemki. Wtedy prawie nic nie ma na nim zrobić. Jak widać, bardzo ładnie się prezentuje, ale on pancerza to prawie nie ma.
Zaraz zobaczymy, gdzie pojadą ludzie, to pojadę z nimi. Będę ich głównie spotował tym czołgiem, bo to taki spoterski, ma radio dobre. I jest dosyć szybki, znaczy chyba to jest najszybszy czołg ogólnie w grze. A zresztą zaraz zobaczycie, jak się rozpędzę, jak mnie nie zabiją. Już 60 na godzinę. 70. No i tak 75 głównie jedzie. Chyba że skręca albo coś. Tu może już ktoś dojechać, bo oni też mają... Nie, oni nie mają Hellcatów. Oni mają te sporty. Niestety nie mam żarówek w tym Hellcacie, więc nie będę wiedział, kiedy mnie wyświecili, a kiedy nie. Zaraz się wkurzę, może pojadę na kapa, może mnie zestrzela, może nie. Mają jedną artę, to spróbuję dla nich ją zjechać. A potem spróbuję dla nich plecy zrobić, jak nie padnę. Dobrze będzie, jak nikt kapa nie pilnuje, no to wtedy będą musieli się zawracać. Gdzie ta arta, arta? Artami ja w ogóle nie umiem grać, nie lubię nich. Ale często jadę po to artę. O, jest. Raz. I dwa. Już arty nie ma. Głupio zrobili, że nikogo na kapie nie zostawili. Teraz będą musieli się wracać. To może będzie nudna bitwa, ale liczy się wygrana. Może zdążę skapować, nim oni dojadą.
Wezmę pomocy, może ktoś przyjedzie pomóc skapować. Bo samemu będzie ciężko tak skapować tyle. Kurde, is.
Pocisk zrykoszytował. Wieża się zacięła.
No to mnie to... Wszyscy przebijają. Dobra, trzeba uciekać. Tak jak mówiłem o pancerzu, to nie ma dlatego.
Czołg zniszczony.
O. Zdarza się. To tak. Jeszcze raz spróbuję tym isem trzecim zagrać, może jakaś będzie dobra bitwa. Żebym wybierał te bitwy, tak wiecie, grał, grał, grał i aż jakaś bitwa lepsza się trafi, to wrzucę. To by było na pewno lepiej, ale... Ja wolę nagrywać na żywo. Bo tak to normalnie wygląda, tak tylko sztucznie, jak podłożony głos. Przynajmniej ja tak uważam. Czyli znowu konfrontacja. Tak się zastanawiam, gdzie tu pojechać.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
A pojadę za tym isem trzecim. We dwóch lepiej niż pojedynkę jechać. Widziałem, że w prawą stronę jeszcze jedzie mniej czołgów, to ktoś musi w drugą stronę jechać. Już chyba będzie ostatnia bitwa i będziemy kończyć ten odcinek. Chociaż on na pewno nie jest za długi, ale wystarczający, myślę.
A gdybym zapomniał ten. Jak chcecie jakieś inne jeszcze filmy z gier, no to napiszcie w komentarzach, ja bym zrobił te filmy jakieś tam z innych gier. Tylko napiszcie jakieś fajne tytuły, to nagram chętnie bardzo. Bo ja znam tylko te bardziej popularne tytuły, tych mniej znanych to za bardzo nie znam. Mogliby tam coś wyświecić po środku, a nie stoją. O, mam zasięg. Dobra. Kurde, akurat musiał się przesunąć i dostał w wieżę. To osłona działa, jeszcze mu trafiłem. W ogóle. Ładnie to zrobiłem. Hellcata widziałem tam. O, tam jakiś czołg jest. To już drzewo się przewróciło. O, i żarówa. Hellcat wyświecił.
Weszło jak w masło.
Tak, weszło.
Przeciwnik oberwał.
Jest. Teraz tego T25 na 2 trzeba. Oj, nie trafiłem w niego. Trudno. Ale to miękki on jest. To coś typu Hellcata. Może trochę twardszy. By się przydało go wyświecić, ale... Gdzie on strzela, ciekawe. O, jest.
To musiał poczuć.
Tak, weszło. A to nieźle, bo za 450. Jeszcze jeden strzał i po nim.
Jeszcze mamy szansę to wygrać. Tylko dobrze trzeba to rozegrać. Ja bym to mi zjechał, ale się boję tego T25 na 2, bo on może mnie zjechać, a ja go nawet nie zobaczę. Dobra, jadę. Pojechali, to ja też pojadę. Nie będę gorszy. O, i żarówa. Arta. Pewnie. O, już jeden się podpalił. Ale chociaż go zjechali. Ja tu w krzaczkach przez chwilę pozostanę. Się ukryć. Zniknąć im z radaru. Wiem, że tu jeden jest na hita. O, jest. No, daleko jeszcze stąd trzeba podjechać. O, tam, o, może wyjedzie zaraz. O, Hellcacik. Hellcacik mi cały czas świeci, go trzeba rozwalić. Pierwszy frag. Tutaj już nikogo nie ma chyba. Trzeba jechać dalej. O, tego T32 by się przydało rozdupić.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Ale sfailowałem.
Stoimy! Cel namierzony. Nie widzę celu!
Źle. Jeszcze długo ładuję.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
W sumie mam zestaw naprawczy.
Nie trafiłem. 4 pociski zostały. Trzeba oszczędzać amunicję. Jednak muszę więcej pocisków ładować. I wyświecił. To było pewne.
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
Nie wiem, czemu tak po gąskach strzelają, ale... Kurde.
Gąsienica naprawiona. Jazda! Dostaliśmy zbiornik!
Jeszcze zbiornik dostałem od tego.
Stoimy! Już po nas!
Kurczę. Trudno. To dobra, ja będę się z wami żegnał. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału i lajkowania moich filmików. Możecie też zostawić komentarz pod filmikiem, czy wam się podobał, czy nie, co mogę zmienić, co poprawić. A więc powodzenia i cześć.